I ostatnie dwa znaki, strzelec i jeszcze później nam zostanie waga. Drogowskazy dla strzelca. Myślę, że wszystko to, co chciało się powiedzieć na początku filmu, zajrzyjcie na parę chwil, każde jeszcze jakiegoś filmu i pewnie coś Wam się pokaże. Jesteście dwoma, zostały mi dwa ostatnie znaki. Jest mi tak gorąco, słuchajcie, bo śpi tutaj mój aslanek, czyli mój kot. I w Narni dzisiaj jest gorąco. Okno zamknięte, jestem z krótkim <laughs> rękawem i pot mi już cieknie po prostu po czole. Czytania ani lepsze, ani gorsze, po prostu inne i mam nadzieję, że będą jakimś pożytecznym uzupełnieniem w waszej codzienności i w tym temacie, tak? Oglądania sobie różnego rodzaju czytań horoskopowych. Dlaczego tego doświadczacie? Energia, za którą warto podążać, bo ona już ciągnie was też tak jakby do przodu. Wkłada. Energia, z którą trzeba ostrożnie się obchodzić, żeby czegoś nie popsuć, a w zasadzie tutaj można wyciągnąć coś więcej, lepszego. Czyli to ta dobra, pozytywna, tak? Z której można coś dobrego, fajnego wyciągnąć, tak? Zyskać, tak? Ułożyć. Tu będzie chodziło o jakąś równowagę, już widzę. Natomiast zobaczmy energię, z którą trzeba być ostrożnym. Czasami być może wygasić, rozbroić, zamknąć, pozbyć się na dobre. I energia, za którą warto podążać. Być może z jakichś powodów nie korzystacie z niej, nie chcecie, nie widzicie tam jakiejś korzyści, a jednak być może warto. Największe wyzwanie w procesie decyzji, wyborów, zachowań, tego pierwszego czucia, taka intencyjna bardzo mocno. I teraz chciałoby się powiedzieć tak, jeśli chodzi o strzelce. Doświadczacie tego, żeby zobaczyć, zwracam jeszcze uwagę na tą kartę tutaj na koniec, chociaż no nie jest u mnie aż tak bardzo istotna, skoro nie pokazała się w pierwszym planie. Siódemeczka moment odwrócona to jest proces wzrostu, proces tego wszystkiego, gdzie trzeba zauważyć i zauważać i uczyć się, tak? Tego wszystkiego i co zakłada pewnego rodzaju zmienności, zauważać niuanse zmienności, bardzo głębokie. Jest tutaj wisielec, który tak zwanie odwrócony, tak? I on mówi o tym, zobaczcie, że się sięga przez coś, tak? I czasami można tak bardzo mocno sięgać i gimnastykować, że można wyrwać korzenie, tak? Tego, co jest tak zwanie tutaj, tak? A chodzi tutaj o to, żeby wyciągnąć, tak jakby wyjść w pewną mądrość, czyli w pewnym stanie swojego bycia i postawy, tak? Swojego trzymania tak jakby pewnych energii, trzeba bardzo mocno uważać, żeby czegoś nie zniszczyć, nie wyjść z tego świata. Czyli będąc w tym świecie, tak?
duchowym, będąc w tym świecie zagłębienia się, tak jak zawsze mówię, dla mnie wisielec to jest tak jak taka opowieść, legenda o królu, o Bogu Odynie, który powiesił się za nóżkę na drzewie życia, weszedł w swój zewnętrzny świat, żeby wyciągnąć jakąś wiedzę i przyniósł dla ludzi runy, tak? I tej opcji się trzymam. <laughs> Jeżeli jest inaczej, znacie jakieś inne jeszcze? Podobne w ten sposób, tak? Jak to było z tymi runami? Piszcie, dajcie znać, albo przyślijcie link, gdzie ktoś to wyjaśnia. Natomiast tutaj jest pokazane ewidentnie przy tym wisielcu odwróconym, że trzeba zwrócić uwagę i poświęcić bardzo dużo czasu, bardzo dużo pewnej energii, żeby być w dwóch światach, to co duchowe i to co materialne. I trzeba się trzymać, uważać, żeby tym, będąc tym i żyjąc tym, co duchowe, wchodząc w świat materii, nie wyrwać tego, na czym tutaj się po prostu tak zwanie wisi. Tak? I trzeba uważać też na tym, co duchowe, na czym się trzyma, bo tutaj tą nóżkę, on nie wisi na drzewie życia. Tutaj wisi na... i ptaszki trzymają, tak? Więc musicie uważać tak na tą swoją stabilność, na delikatność pewną, będąc w swoim własnym wewnętrznym świecie, tak? Uczestnicząc jednocześnie w jakiejś rzeczywistości, a jest tego połączenia świata materialnego z duchowym, jednocześnie wyczuwając pewne niuanse, kiedy co, jak może zadziałać, i kapłanka mówi o wyciągnięciu jakiejś wiedzy i zweryfikowaniu też jakiejś wiedzy do waszego życia. Trzeba też wiedzieć i mieć świadomość tego, że jest tutaj kapłan prosto, czy iść za tym, to jest to, że świat nie jest taki idealny, jakby się chciało, ale jednocześnie karty mówią tak, nie wracaj do tego, sprawdź to, co, tak jakby to, co było wcześniej, tak? To jest taka energia, tak, która tutaj mówi, że nie, to też jest bardzo podobne tak jakby do tego, tak? Do trzymania, do pewnej niestabilności, czyli trzeba zwrócić uwagę na stabilność, na korzenie, tak? Na to, co jest ważne i w której części i po co świata, czy każdej sytuacji się jest, tak? Zobaczcie, jak ona tutaj jest ewidentnie, tak jakby te miecze są energią pewną chroniącą, jest byciem pewnym w izolowaniu, wyczuciem pewnych niuansów. Dwie karty bardzo mocne, czyli i kapłanka, i kapłan, tak, które mówią o tym, że tutaj trzeba zachować tak jakby pewną tak zwaną wiedzę, pewną wrażliwość, pewne działanie w dostosowaniu do sytuacji świata zewnętrznego. Ta ósemeczka mieczowa tutaj, ona mówi o pewnych strukturach, jak organizacji pewnej. I ona też jest bardzo, też dwie ósemki się stykają, kielichowa, w nią nie iść, i mieczowa, jakże sprzecznie na siebie też tak jakby oddziałujące, tak? One mówią o tym, żeby, zobaczcie, trzeba się liczyć tak jakby z tym, że jak ma się tego po prostu ptaszka, tak? Ma się możliwość zdjęcia, tak? Że trzeba mieć świadomość, że się tego ptaszka wypuszcza albo wypuścić, tak? To on ma prawo, czy ma możliwość i liczyć się z tym, że on nam odleci, tak? Że on odleci.
A to bardzo specyficzne, powiem wam, tak? Wyjście, że on po prostu tak zwanie uleci i że od was, tak, zależy to od pewnych warunków, które wytwarzacie tutaj ziemskich, w tym klimacie, w tej po prostu opcji, że ten ptaszek wróci, tak? Bo będzie się czuł nie jak w klatce, tylko jak w miejscu bezpiecznym i chronionym. Tak? To jest tak jakby tutaj ta opcja. Trzeba też mieć świadomość tego, tak jakby tutaj pokazuję, trzymać się pewnych spraw według danego po prostu tak zwanie systemu. I tutaj znowu jest inaczej pokazane też trochę duchowość, a życie, duchowość, a życie. Kapłanka wie, co w danym momencie, jak trzeba, może być w jej świecie elastyczna, może inaczej funkcjonować, może wykorzystywać wiele narzędzi. Natomiast są sprawy, za którymi warto powiedzieć, że trzeba trzymać się jednego po prostu systemu. On też się zmienia, on też się dopasowuje, ale w ramach systemu. Tego, który jest dopasowany do warunków, które są tutaj, tak? Więc tutaj trzeba uważać z tym, co się działa, co się po prostu tak zwanie robi. Nie wracać do przeszłości, tylko śmiało nie zamykać się, tak? Czyli być i funkcjonować tak jakby dla wszystkich strzelców jest w tym takim jakby schemacie dosłownie, tak? Tych wszystkich mieczy, które ustawiają was w pewnej stabilności, bo tu chodzi o pewną stabilność ewidentnie. Jak utrzymujecie tę stabilność? Jak stabilność? Każda sytuacja, tak? Powinna być sytuacją taką dzwoniącą. Wiecie, to jest coś takiego, jak się film ogląda, tak? Nie wchodzi się do takiego miejsca, bo ktoś może zamknąć. O takich rzeczy się nie robi. To jest tak jakby przeniesienie tego na życie. Na uważanie na to wszystko i zwracanie uwagi, co jest niestabilne i czy możecie, i jaki wy macie udział, tak jakby w stabilności pewnych sytuacji, z którymi będziecie się teraz stykali, tak? O. I nie da się ich dopasować do tego wewnętrznego właśnie świata. No, księżyc. Przejście w inną opcję, w inną możliwość, tak? Połączenie też tak jakby dwóch troszeczkę sprzecznych wydawałoby się tak zwanej energii, a jednocześnie znalezienie czegoś podobnego. I wyjście, że tak, idziesz dobrą drogą. Natomiast rezultaty, no właśnie, tak? Rezultaty tutaj, tak jakby pewnych spraw, trzeba będzie tak jakby dopasować do świata zewnętrznego. Jest tu też coś, czego nie wiem, o co chodzi. Przyznam się szczerze i powiem wam, że... Trójka mieczowa znowu.
Myślę, że to jest jakiś aspekt bardzo głęboki w waszym świecie, który wy tylko znacie i wy możecie rozpoznać. O, jakiś aspekt taki, o który się boicie, który być może trzymacie, tak? Którym chcecie lub nie chcecie się podzielić ze światem, albo nie chcecie przyjąć ze świata zewnętrznego, tak? I trzeba bardzo uważać tak jakby na to, to jest do tego potrzebne, ale przy takim stanie nieważkości, przy tym, żeby to drzewo podniosło, ale żeby ono jeszcze wsiup z powrotem się uziemiło, tak? Z tym wszystkim ten punkt, ta możliwość tylko w wyjątkowych sytuacjach może zmieścić, bo te korzenie w końcu się urwą, jeśli tak będzie się robiło i trzeba mieć tą świadomość, że nie można tego robić, odchodzenia i powroty, wyrwanie i zasianie, i zakorzenienie, bo w pewnym momencie to się już nie uda. Natomiast pójście tak jakby w wielu sytuacjach, czyli pewne rzeczy można zrobić, ale pamiętajcie, że no ile można, że już teraz nie można, tak? Albo wiedzieć, kiedy nie można, zanim znowu się nie... To jest tak jak zbieranie plonów, słuchajcie, tak? Znowu a propos rolnictwa, tak? Plony, wzrost, tak? Jakaś część mechanizmu kreacyjnego, tak? O. Czyli, że nie można, trzeba wiedzieć, kiedy można coś ściąć, kiedy trzeba przyciąć, tak? Kiedy można posadzić, kiedy nie, bo w pewnym momencie, jeżeli coś się robi, eksploatuje, w pewnym momencie już się nie ukorzeni. Tylko w wyjątkowych sytuacjach można zrobić jakiś fikumiku i wy macie wiedzieć, w jakich sytuacjach możecie <laughs> przegiąć dosłownie, tak? O. Bo w pewnym momencie to już tak zwanie nie da. I trzeba pamiętać, że kiedy to podniesiecie, a chcecie wejść do świata swojego wewnętrznego, z tym już może się nie udać, tak? Tu jest chyba symbol trójząb, to chyba Neptuna, tak? O. Czyli trzeba po prostu jakby uważać, bo to, za czym dążycie, chcecie, trzeba uważać, bo można nie wziąć, nie można nie zaimplementować do tego świata. On już nie wejdzie, nie wrócicie tak jakby na pewien poziom, tak, pewną opcję. To musi być w jakiś tam sposób ułożone. Też tak, więc uwaga na pewnego rodzaju postawy, zachowania, ingerencje, zwłaszcza wtedy, kiedy jesteście, kontynuujecie jakieś swoje sprawy, tak, i macie ułożyć, to musicie ułożyć tak jakby swoje, dopasowując się do jakiegoś systemu, tak jakbyście czytali instrukcję obsługi, tak, ale raczej instrukcję, która bierze pod uwagę, tak jak roślinki się sadzi, tak? Tutaj mam to na myśli. I zrozumienie, że to dotyczy tego zjawiska, to dotyczy tego zjawiska, tak? Że tak można postępować w środowisku zamkniętym, a tak trzeba postępować, kiedy nie sadzicie w szklarni, tak? Tam też są jakieś warunki, ale mniej, bardziej takie sterylne, zamknięte, które można kontrolować do pewnego stopnia, a jednocześnie są warunki takie, które i inne są dla tego samego, dla tych samych sytuacji życiowych, ale w środowisku jakby naturalnym, tak? O. Mhm. Dobrze, mam nadzieję i pamiętajcie o kapłance, tak, to wyzwanie. Za każdym razem trzeba patrzeć, nie udawać, że coś jest możliwe, coś jest niemożliwe, coś się nie da, tak, ale mając pod uwagę to, że pewne rzeczy mają taką, a nie inną kolej rzeczy.
Da się tak, a nie inaczej, że tu się pewne rzeczy się nie da, tak? O. Ale mam tylko brzydkie przykłady, <laughs> to nie powiem. Takie mi się nasuwają. Kłaniam się pięknie. Bardzo, aha, w ogóle bardzo dobry czas, tak? Na tworzenie pewnego klimatu, na planowanie, tak? Natomiast planowanie też tylko wszystkiego tego, do czego będzie szybko można wrócić i zaopiekować się, tak? Podlać. Przy siódemce monet, bo siódemka monetowa jest też takim czasem, że musisz tego sam, sama dopilnować. To jest taka energia, że myśl inaczej, można było znajdź kogoś, kto się tym zajmie. Ale siódemeczka monetowa jest też taką kartą i tą opcją, że trzeba, zanim my dojdziemy do ósemki, czyli do pewnych konsekwencji, to trzeba się nauczyć tego, że ktoś nie może za ciebie tego pilnować, tak? Tu musisz sam, sama zrobić, żeby nauczyć się, zanim komuś coś przekażesz, czy coś zechcesz, żeby ktoś, to musisz zobaczyć, jak to się robi. Czego wymagać od kogoś, na co ma zwrócić uwagę, na niuanse, tak? Jeśli chodzi, tutaj to ty musisz się też dostosować do jakichś, tak, jakby tych strzelców, kochany mój, a tutaj jest tak jakby nauczenie się tego, co w twoich warunkach, w twojej przestrzeni, w twoim życiu, co takiego się po prostu tak zwanie dzieje. O. Uwaga na wszelkiego rodzaju propozycje, tak? Uwaga przede wszystkim też tak jakby na to, że aha, jest też czas i wzorzec, że może się tutaj ktoś pojawić dla wielu strzelców tak zwanie do życia i na życie. Ktoś, kto może zechcieć powiedzieć, to spróbujmy, zobaczmy tak zwanie razem. I ktoś o bardzo pięknie pokazujący życie, tak? I to jest tak jakby ten punkt, ta po prostu tak zwanie przestrzeń, którą też warto się też nie zarzekać, tak? Czyli wpuścić, dać sobie możliwość poznania, nie oceniania, nie wyróżniania, tak? O. Ale tutaj też chodzi o niemieszanie czegoś, tak? O. Jakieś wiadomości, które po prostu tak zwanie przyjdą, pojawią się, pokazując, tak? Jakąś inną, jakby inny wymiar życia. Tego, co jest pomiędzy. W zasadzie troszeczkę takie życie i sytuacje, które mają się jakby nie układać jednoznacznie. Nie deklarujcie się na nic, tak? Nie obiecujcie wszystkiego na 100%, nie planujcie nic na 100%, tylko pozostańcie elastyczny i powiedzcie, bo ja teraz nie wiem. Czy to będzie dotyczyło spraw uczuciowych, czy to będzie dotyczyło spraw materialnych, czegoś. Ja teraz nie wiem, teraz jeszcze nie mogę o tym zadecydować, nie mogę zrobić, tak? Najgorsze w tym wszystkim, co można zrobić, to od razu ułożycie tak albo nie, będzie albo nie będzie. Pozostanie w pomiędzy. Mhm.
Co jest trudne dla strzelca, bo strzelec bierze, namierza i strzela, a tu trzeba trzymać tą napiętą i czekamy, i czekamy, i łapki bolą, tak? I już nie wiemy, trzeba po prostu posiedzieć po drzewie, nie, następne poczekam, tak? Mhm. Kłaniam się pięknie, mam nadzieję, że to, co usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne.